Hejcia! Dzisiaj y, ten filmik z nowego update'u na Brookhaven R P. <clears throat> Y, w ogóle no wejdźmy sobie na prywatny serwer jakichś moich znajomych. Y, bardzo dużo się zmieniło. Albo w sumie bardzo mało się <laughs> zmieniło. Y, no i trochę słaby jest ten update też. No troszeczkę. Ale no nie za bardzo, nie za bardzo. Dlatego sobie wam go dzisiaj pokażę. Sekretów za dużo chyba też nie ma. Nie wiem, znam tylko kilka sekretów. Ym, pierw wam pokażę yy, propsy nowe, ale już w tym budynku. Yy, takie mamy. Tu mur jest w ogóle, to są mury. Ym, mega czadersko, że mury są normalnie. Mega, mega, mega czadersko. Yy, serio, mega. Czekajcie, idziemy na inny serwer prywatny, bo znajoma do mnie dołączyła, a chcę ten filmik nagrać samemu. No i nie chce mi się pisać też trochę. Już, bo wcześniej z nimi grałam. No i mam już trochę ich dosyć. Mm, Z nią i z innymi grałam. No i mam ich właśnie trochę już dosyć, tak jakby. No dlatego, no ten, no. Więc wyszłam na jakiś serwer, co one raczej nie mogą dołączyć. Yy, no w sumie mm, możecie sami sprawdzić te propsy. Ale to wam pokażę stąd. Tu mamy takie. No i można, można sobie malować ścianę. <laughs> Można sobie zmienić kolorek, na przykład na biały. O matko, co, co jest? A czekajcie. Ale fajne, co jest? O jacja. Ale to fajnie wygląda. Tu mamy nota, notesik.
Taki notesik mamy. Mamy też farbki. Na przykład ja chcę ten kolorek, no to mam ten, mogę zielony, mam ten, mam zielony. Yy, I mamy spray. Można też zmieniać kolorki sprayu. Tak jak wszystkiego. No propsy sobie sami sprawdzicie. Yy, przejdźmy teraz do domku. Wakant. Szósty. Domek pierwszy, który jest z tego nowego update'u. Ym, ładuje się, ładuje się. No i to widać, że jest właśnie artystyczny ten domek dla artysty właśnie jakiegoś. Y, To bardzo dobrze widać, bo jest tu bajzel na maksa. Y, No i jest bardzo dużo farb. Jest jakiś kącik nawet do malowania. Gdzie tu jest safe? Co jest? Ale przecież tu jest wyłącznik. Dwa wyłączniki światła. Ale fajnie. Fajnie, dwa wyłączniki światła. Pewnie się zapytacie, gdzie tu jest safe. Ja to przed chwilą powiedziałam, gdzie tu jest safe. No i się zapytacie, zapytacie. Pewnie pomyśleliście, że tu gdzieś jest, ale nie. Klikacie na kwiatka. A tak naprawdę na doniczkę. Tak? O. No, na kwiatka klikacie i mamy tu safe. <laughs> No i żeby wyjść, ani śpiworem, ani niczym. Znowu na kwiatka klikamy. No. I mamy. No, a teraz yy, domek kolejny. Siódemeczka. No, pokażę wam siódemkę, bo niektórzy z was nie mają domku siódemki, bo to za robuxy. Yy, dlatego wam pokażę. Też pewnie zapytacie, gdzie jest safe, ale pierw sobie wam pokażę ten dach. Na początku dach. No tak, na początku dach. Tu mamy znowu jakiś do malowania.
Widać? A, nie widać. Szkoda. Szkoda mega, że nie widać. Dobra. O. Tak, jupi. Okej, jakby tu skoczyć. Ej. Bo tu jest niewidzialna ściana, dlatego nie mogłam skoczyć. Oh my god. Czemu? Czemu tu jest niewidzialna ściana? Ej, teraz to mnie zaciekawiło. Czemu tam jest niewidzialna ściana? Ja tego sama nie zauważyłam, czemu tam jest. Yy, wcześniej nie zauważyłam w ogóle. Dobra, jest lodówka. Ej, tu i tam na półkach zawsze coś jest chyba. Chyba coś zawsze jest. O. Też kwiatka musicie kliknąć. No, jest znowu sejfik. Znowu na kwiatka. Tym razem jeden kwiatusiek jest. Tu macie ten, wszystko macie. W ogóle ja mam takie lagi. Serio. No i tu możecie wejść i jest normalnie toaletka, taka fajna toaletka, toaletka, toaletka. Yy, czy jest takie lustro? Nie ma takiego lustra. Yy, więc szkoda, że nie ma. Ale i tak ładnie. No i to na tyle, bajo!